Yy, aha, nie wiem, gdzie są korki, ale nie wiem, jak na Restricted jest z korkami. Mam nadzieję, że nie jest popsute. Już w sumie mógłbym wziąć... Wziąć, wziąć parabolika może bardzo. Chociaż nie, gramy na, re, na Restricted, to może nie. Może damy radę, co? Ja pindolę. Dobra, już wiem, gdzie mamy korki. Pę! Teraz pytanie, które skrzydełko? Czyli mamy dół. Nie podoba mi się to. Music box. Na pewno go nie użyję na razie. Pełna koncentracja, pełne skupienie teraz. Tylko błagam nie prawo i ten pokój z tą krwią. Chociaż w sumie w lewym jest kostnica. Nie wiem, co gorsze. Fuck. Ej, rzucił czymś, nie? Gdzieś. Ale tu? Tutaj była szafa ostatnio. Ja pindol, zapomniałem już, jakie to jest straszne. Ugh. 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 Mózg. Kawałek mózgu. Czy czegoś tam. Płat wątroby, czy nie wiem, co to jest. Ja pindolę.
To coś otwarte. I will take that. Ej, to jest przewrócone. To jest przewrócone. Na, na bank. Chyba. Na bank chyba. Kojarzę, że to wiadro stało. Można to pod... Dobra, to jest przewrócone. Duch jest tutaj? Kurka, nie wiem. Dobra, powiedzmy, że tak. Dobra, idę stąd. Nie rób głupstw. Albo dobra. Próbujemy. Guzik widzę. Dobra, tu jest włączone ś- Cicho. Tu idziemy prosto. Tu są... Kurde. Dobra, tu gdzieś powinno być światło. Albo... Albo i nie. Cholera. Zaraz się zgubię i będzie... Dobra, będę szedł tak. Co tu jest? Drzwi? Dobra. Zajebiście. E, schody, schody tutaj w lewo i do góry. Dobra, pamiętam. Dziki Banzior, przestań tam robić te komendy. Co ty tam kombinujesz? Quad? Czym się różni Sunny Meadows zwykłe od Restricted? Sorry, Buffin, nie przeczytałem, bo ten tu spamuje. Yy... Yy, yy, Sunny Meadows zwykłe, no to jest po prostu cała mapa, tak? Yy, czyli mamy dół i mamy górę. Cała mapa. A Restricted Sunny Meadows jest częścią tej mapy. Jedną z pięciu części. Możemy dostać lewe górne skrzydło, to jest jedna część. Górne prawe skrzydło to jest druga część. Środek to jest trzecia część i dwa skrzydła na dole. I tak jak e, widzieliście, e, tu mamy część skrzydeł zablokowanych w ogóle, nie? I nie możemy, nie możemy do nich wejść, bo są zastawione. Dobra. Hmm. Nie wiem do końca, czego mam użyć.
O i na przykład teraz mam, mamy tutaj prawe górne skrzydło i tak samo lewe, zablokowane, zastawione, nie możemy do niego wejść. I to jest restricted. Czyli po prostu to jest mini mapa, jakby. Nie wiem, jakieś orby. Teoretycznie, teoretycznie deweloperzy powiedzieli, że duchy nie mogą być na korytarzach. Ale to, to jest tylko i wyłącznie teoria, ponieważ ja sam już trafiłem trzy czy cztery duchy tutaj na, na korytarzu. I ten duch wtedy był wszędzie. To było tragiczne. No dobra, go tu nie ma. Lip. Lipton Ice Tea. Nie wiem, gdzie on jest. Może go wcale nie ma tu na dole, tylko jest u góry. Ja pierdzielę. No, dźwięki tu są straszne. Tu jest klatka. Nie, to jest jeszcze gabinet. No i tu jest wejście na górę, ale tu nawet... No kurde, tego tu nie ma. Oj. O co ja się tu zapatrzyłem? Na tym skrzydle najbardziej odpiernicza się. Te dźwięki, krzyki. Tu jest najgorzej. Dużo lepiej jest u góry. Ej, ale to było przewrócone. No ale siedemnaście to nie jest... Ja pier... siedemnaście to nie jest jakoś duchowo, że tak powiem. Kuźwa mać. Może go tu wcale nie ma. Ja wcześniej miałem wrażenie, że, że słyszałem coś u góry. Ej, ducha tu nie ma, ewidentnie.
Oho, nie. Też nie. No to zajebiście ogólnie. Chyba że w ogóle nie wiem, te temperatury są popsute. Bo wszystko jest popsute. Jest dużo rzeczy popsutych. W kaplicy? No nie mówcie. No też nie. Ej, ja tu nie zapalałem światła. Ja pierdzielę. Where are you? Are you here? Are you close? Are you French? Are you friendly? Pograne. No dobra, mamy freezing. Szukamy drugiego dowodu. <clears throat> Nie wiem, jakie mam sanity. Wezmę, a wezmę... O ja pierniczę, w ogóle nie miałem. Eee, nie mam statyw, został na dole. Muszę wrócić. Co tam jeszcze zostało? No dobra, może nic ważnego. Weźmy kamerę. Freezing, czyli to nie Dio. No to może nam się uda. Freezing jest. O, to światło zajebiście akurat świeci. Czy jak uzbierasz trzydzieści tysięcy punktów kanału, to będziesz musiał rozmawiać z nami przez trzydzieści minut? Tak. Tak. dziesięć razy na krześle. Jak uzbierasz trzydzieści k punktów kanału, to tak. To mogę się dziesięć razy zakręcić na krześle i mogę rozmawiać z wami przez trzydzieści minut. Ale pod warunkiem, że to nie będzie rozmowa z tobą, tylko ze, że będzie więcej osób generalnie. No. Eee, docy. Aha.
Staram się. Dobrze. Dobrze, Czaki. Przygotuję wodę. <clears throat> Team, team. A, E M F został na dole. Niefajna sprawa. No muszę tam wrócić, tak czy siak. Co ja tu miałem za objective? Sanitka, czujnik ruchu. Dajmy mu czujnik ruchu. Może to dżin, bo w sumie korków nie wywala. Nie wiem, zawieszę to tutaj. Odciski gdzieś tu mogą być. Tu są jakieś okna, są jakieś okna. Ten freezing tu nadal jest? Jest. No dobra. E, idźmy po itemy. Co ja tam mogę zabrać? Kamerę ze statywem. E M F, reszta mi niepotrzebna? Czy mi się wydaje? Ta reszta mi niepotrzebna. No, a tam jest lewe skrzydło i też nie możemy tam teraz przejść. To jest zablokowane skrzydło całe. No i na tym Restricted na solo, no to jeszcze no jakoś da się grać, nie? Ale ogólnie na całym Sunny Meadows, no to ja już mówiłem, że tak naprawdę niewiele się to różni od starego Asylum, nie? Bo dobra, kamera na statywie mi w sumie nie jest potrzebna. Bo ono jest tak samo potężnie wielkie, jak nie większe nawet, nie wiem. No może większe nie, no, ale jest potężne. A może to jest Shade? Bo on tak naprawdę za dużo nie robi tutaj, nie? Hello? Hello? Give me a sign. Do something. Hello, ghost. Ghost.
April. April Craft. April. April. April, give me a sign. Ej, zrzucił chyba to, nie? To było powieszone. Mi się wydaje. I to też. Zrzuca te obrazy. April, give me a sign. Mam czutkę, że to będzie... Że to będzie Shade. Uh, oh yeah. Czujnik ruchu. Eee. Siema Grumi. Witamy. <clears throat> Wszystkie wygrane. Jest forma. <laughs> Jest powrót. Jakby to powiedzieć, część mnie przemawia za Shade'em, część mnie przemawia za Jinem na razie. Chociaż jest turbo nieaktywny, no jakby nic nie robi. Co to było? Czy to było coś? Coś zrzucił? Coś... Hello, give us a sign. Hello. O! Świe... Stryknął czymś. Światło wyłączył. Nie zdążę po aparat, nie? Może? A zobaczymy odciski. Fuck. No nie zdążyłem. Fingerów chyba nie ma. Gdzie jest ten E M F? Give me a sign. Give me a sign. Dobrze, Czyki, spadaj. Na pożegnanie żart nie. Ej, poruszył się wózek.
Ale jajca. To on się przeniósł? Czy Kibansior? Nie znam dowcipów. Ja nie jestem ten. Ja nie jestem żartowniś. Ja tu poważne rzeczy robię. Co nowego w update'cie teraz wyszło? Pokażę ci, Grumi. W zasadzie no nic szczególnego, jeśli chodzi o ten Halloween update. Jak sam widzisz, że nic tutaj wielkiego nie ma. Jest parę rzeczy w lobby ciekawych. Mogę jeszcze na koniec pokazać. Eee, no i no i no i... No i co? No niby tu jest, ale to roamuje mocno. Eee... No i tyle, nie wiem, może jakieś hotfixy też są tam związane z tymi bugami, które były. Na razie nic mi się nie skreszowało. Na plus na pewno... Na plus na pewno fakt, że mi już nie, nie tnie nic. Nie mam, nie mam dropów, nie mam ścin, czyli coś poprawili z wydajnością, to na pewno. Bo ani razu dzisiaj mi się nie zdarzyło na żadnej mapie. Nawet tu na Sunny Meadows nic się nie dzieje. Chociaż nie, raz mi, raz mi coś tam... Ej, teraz jest tutaj. Zmienił room. No, zmienił room. No dobra, ale my i tak mamy E M F i mroźny, to będzie shade jak nic. To będzie shade jak nic, to nie będzie oni, ani jednego ghost eventu. Gina bym wykluczył, bo tutaj praktycznie cały czas są korki włączone, on ich nie wyłącza. Twins, nie, no to musi być shade. To musi być shade. Także... Oho. Ej, które drzwi? Te. Ciekawe, gdzie tu są. Okej. Aha, ten włącznik nie zadziałał, to też ciekawe. Yy... Tu też jest freezing? Wszędzie freezing? No, także generalnie jest lepiej na pewno niż było. Jest na pewno lepiej niż było. Ale czy jest zajebiście, to też inna kwestia. No dobra, sprawdźmy sobie. No ale ja nie widzę innej opcji niż mister Shade.
Dojdzie? Ej, gdzieś rzuciłem tu aparat. Nie dojdzie. Gdzie on jest? Shade, go nawet nie widać. No chodź tu. Czołga się. Bye. Nawet na tym evencie nie zrobił swojej postaci. Za dwie gwiazdki. Poszedł na dół. Wydupcył. Dobra, kończ waść. Wstydu oszczędź. Spadło mi to sanity? Spadło, możemy jechać. Goodbye, April. <clears throat> Cyk. No i się udało. No praktycznie, no można powiedzieć perfect game na Sunny Meadows. Na Restricted, co prawda. Bo teraz też trochę, nie wiem, ciężko powiedzieć, jak teraz będziemy klasyfikowali perfect game, bo
I've prepared some jobs for you.
no bo zdjęcia już są zupełnie inaczej liczone, ale no mamy wszystko, tak? W mnożniku. Ale żenujące, nagroda jest żenująca. dwieście dwadzieścia dziewięć dolarów za największą mapę, na której znaleźliśmy kość. Wykonaliśmy wszystkie objectivy. To jest śmieszna nagroda.